Hej, cześć, witajcie, z tej strony doktor Juniper i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku, tym razem z Brawl Stars. Mam nowe konto, chcę jeden ka subów. No i będziemy sobie na nim wbijać poprzez, podczas odcinków, podczas streamów, które muszę się nauczyć jeszcze ustawiać, ale niedługo może się pojawi pierwszy stream. No już chwilę pograłem tą pierwszą grę, musiałem. Odebrałem sobie tego Barleya, mam dlatego, że odebrałem ten skin z, za pomocą Supercell I D. To już sobie połączyłem drugie konto, no i Edgara tylko odebrałem, nie? No i jeszcze mamy dwie skrzyneczki do otworzenia, zobaczymy, może coś wypadnie. No i aha, ja jeszcze do swojego klubu muszę dołączyć. Dobra, to później sobie dołączę, albo teraz. E, szukaj. Jest? Dwóch. To tu? Tak. Pewnie mogę. Który nie jest co? Nie jest pro rodziny. To, to sobie tak dodamy po prostu tu. Yy. Mm. Hmm. Kurde. I jak się dodawało do znajomych? Czemu nie mogę? Nie wiem, o co chodzi. Ja, ja się najwyżej później sobie to ogarnę. No i dobra, mamy tą pierwszą skrzyneczkę, otwieramy. Może coś wyleci. Jeden. Tak, jak będę miał dwójkę skrzynki. Czas, żeby coś zrobić. Oj. To nie Edgar. Mam trzech zadymiarzy, a nie dwóch. Gdzieś jest low, nie? Za dwadzieścia siedem dni to nie ma sensu nawet. Nie, nie mogę dać ani cofnij do poprzedniego, ani nic. No to co, na razie <laughs> mamy tylko lodowy fort. Nie wiem, za ile teraz jest tutaj. E, może mm, za trzydzieści jest starcie. Później za wydarzenie specjalne za trzysta pięćdziesiąt, za dwieście, to jest za sto pięćdziesiąt, no i to jest za te trzydzieści, nie? Ja to sobie na Shelly trochę pobijamy, ale nie, ja pozwólcie, że ja sobie poulepszam wszystkich przy okazji. Jeszcze drugi raz.
No i mo- mogę robić tego Brawla, wcale nie muszę. Mam możliwość, także wreszcie mi się udało uruchomić go na pececie. Może się coś będę, jak chcecie napiszcie. Aha, w ogóle, jeżeli nie zostawiłeś jeszcze suba na tym, na tym kanale, czyli ten guzik pod filmem jest ciągle czerwony, to spraw tak, żeby stał się szary i zaprasz. No i zostaw oczywiście dzwoneczek obok, żeby nie przegapić żadnego, fil- żadnego filmu, który pojawi się na tym kanale. No i zapraszam do Instagramu, do którego będzie link w opisie. I mam jeszcze do was jedno pytanie, dlatego że mam Discorda, mam możliwość stworzyć grupy. Jak chcecie, napiszcie mi w komentarzu. No i oczywiście jeszcze napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli, żebym coś jeszcze nagrał ze starego swojego ogólnego konta. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale mam tutaj możliwość F P S pięćdziesiąt dwa i takie inne wyniki. To nie wiem, dlaczego tak się zrobiło, nie umiem tego wyłączyć, więc jak ktoś umie, bo ja już wam pokażę, z jakiego moderatora korzystam. Już do was wracam, bo mi nagrywanie włączyło, bo przez chwilę chciałam wyjść, to jest BlueStacks. Mam taki emulator Androida na P C-cie. Jakby ktoś umiał to wyłączyć, to proszę napisać mi w komentarzu, będę wam bardzo wdzięczny, bo mi trochę myślę, że to przeszkadza. No i jak umie ktoś używać automatycznie ulta, jakim klawiszem to się robi, to też mi proszę napi- napiszcie w komentarzu. No i na razie to tyle, no i może przejdźmy do gierki. <clears throat> Mogę trochę krząkać, bo już mi w gardle zaschło. Dzisiaj z, z jedną osobą grałem sam ze sobą. Kurde, miałem Shelly zmienić, dobra, ciul. Oczywiście od razu ginę. Na hita. Podejrzewam, że to będzie minus. No bo jak oni wszyscy w środku, kurde, stoją, a ci ledwie co dopiero podejdą.
Let's go get him.
Oj, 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 oj. Dobra. Wycofuję się, kuźwa! Ja pier... Eee, dobra, nic się nie stało na szczęście. Niewiele brakuje. Weź ktoś zabij tamtą kitę. Ja się boję z nimi lać. Mam za dużo tych, tych kryształów. Gotowych, tak? Chcesz się wpierdzielić do nas? No chodź, chodź! Chodź, nie! Bo teraz, kiedy wszyscy się pokazali, to ty nagle ona spierdziela. Taki koks, kurde. Ja pierdzielę, oni nas zaraz porobią. My to już przegraliśmy, ja to wiem.
No i chuj. Kuźwa. Gówno, chuj. Sorry, że tak powiedziałam, ale taka prawda, że gówno i chuj.
Let's do this.
No i co? Dupa, nic to nam nie da. Dobra, padnie, niech padnie! Niech padnie Nita! Kuźwa, nie zdążymy. Nita padła, to oni mają przegrane. Może nas było za mało. Muszę sobie wziąć innego zadymiarza. Sorry, że trochę powiedziałam brzydkich słów, ale emocje robią swoje.
Let's go get him.
Plus dziesięć, no, no do kartenciku to ja proszę Edgara. Edgara dać, którego mam trzeciej razy albo drugiej, ale już będzie na pewno lepszy niż ta Shelly.
This is so lame. You can't make me!
No chodźcie, a nie, stoicie i się lampicie. A ci sobie tyryryryry, już podbijamy ją.
Way!
No, bo oni stoją, kuźwa, i się zastanawiają. A te, te, ten w ogóle poko co on pier...
This is so lame.
No. Kuźwa, chuj. O, wreszcie się obudził magicznie. Poszło.
Boring.
Boring, nuda.
Big yikes. No way!
No dajcie mi wreszcie. Ja chcę już...
Do this if I wanted to.
Nie. Ja nie. Się z tym, z tym pier... Nie. Jeszcze na tego...
I'm lagging.
Jeszcze mi się... Świetnie się blokujesz.
What?
Oni sami robią co chcą.
Uh, back on the grind.
<laughs> Wy, wy to widzieliście? To powinno być zaliczone, ale okej, lepiej dla nas. Teraz mi pewnie wrzucę ulta i pójdzie na tego durnego miśka. Ja nie chcę miśka bić.
YOLO! Woo! I'm shook.
Kuźwa. Bijcie ich!
YOLO! Woo!
Wreszcie tych śmieci. Boże, jak ona padnie, ale będzie dla nich przypał. Na szelce.
Uh, back on the grind.
Na tej największej szelce.
Leave me alone!
Na szelkę, która się... Ja pierdzielę! Nie tą biłem.
Boring!
No jak ja tu mam wbić jakiekolwiek pucharki? Może na telefonie mi pójdzie lepiej.
This is so lame.
Dobra, mamy dwóch tych. No, gdyby tamten jeszcze się obudził od razu. To by było... Ja też gdyby.
Touch the scar.
Cofka, wycofka. Chodź, bo masz mało H P.
Edgar kontra Edgar. Kto wygra? Który Edgar?
Get away from me!
Z napisem chcę, chcę jeden k subów, czy tamten drugi?
Boring.
Ale mam szansę, ja! Dawaj mi tego ostatniego siódmego. Ktoś zbierz jeszcze trzy i będzie git. Chwilowo nie bije. No idź, idźcie ich zróbcie chwilowo. Ja mam za dużo tych. Oni będą chcieli się na nas, na mnie skampić. Zaraz. Chuj. O chuj! Chuj! Kurwa, spieprzaj gnoju! Kur! Debilu! Pany. No, ale my to ma wygramy.
I could do this if I wanted to.
No normalnie niech ich dupa.
I'm lagging.
Kurde, tak teamem. Siedzi w krzakach, bo się boi wyjść na chwilę chociaż.
Can't believe I have to do this.
Dobra. Zbieramy to. Chodź ten nopo. Chodź tutaj. Tam wpieprzasz. Oni są jacyś ułomni.
Don't touch the scar.
Gdzie tamci siedzą? On gdzieś tu będzie siedział. Gdzie oni siedzieli? Kupa, no dajcie wreszcie chociaż jednego wygrać.
You can't make me!
Sorry, że użyłam takich słów, ale jak mam ich nie używać?
Uh, back on the grind.
Znowu dwójka stoi.
Get away from me!
Dobra. <laughs> I tak cię będą spierdzielali. O tak! Ale będzie easy meczyk. Ale będzie easy meczyk.
C E O of Brawl Stars.
<laughs> To miałem już przegrać. Ja to, ja tutaj miałem już zginąć. Tak się wymyka śmierci, tak się wymyka złoń śmierci.
Get away from me!
O kuźwa, nie, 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 nie! Spierdzielam! O kurde! Ale mam sytuację.
Great, now everyone hates.
Ich dupa bierze. Taką sytuację. A ta, ta Roza sobie coś tutaj... Ona chciała sobie pokampić, ale już się nie pokampi. Gdzie ty skaczesz? Edgar, Edgar, Edgar.
Get away from me!
Ku... Ja! Kuzi! O, to było gorąco!
Don't look at me.
To było gorąco i to nieźle. Dobra, trzeba tamtych zbić wreszcie. Ich pachołków.
Leave me alone.
Ja mam jedenaście! Nie mogę teraz zginąć! Ale tamte, bez tamtych dwóch też byśmy przeżyli. Na mnie leci.
I'm lagging.
Sekunda! Jedno nieuderzenie spacji, czy tam myszki, kliknięcie myszki. Jedno nieude- niedotknięcie.
C E O of Brawl Stars.
Jedno. I mamy po wszystkim.
I could do this if I wanted to.
Jest! szesnaście! Nie, na razie nitki nie odbieramy. Nie. Zbieram na skrzyneczkę. Na razie, żeby się trochę wzbogacić. Czy tam na co będzie kolejne?
YOLO! Woo!
O! Nie no, z Barleyami fajnie się gra.
Leave me alone!
Gdy masz Barleya w teamie. Oni też mają. Gdzie Barley i kontra Barley. Czyli co ona tu robi?
C E O of Brawl Stars. Don't touch the star!
Ten R R za bardzo zaczął się tutaj panoszyć. I ta Roza! O chuj!
I'm sure.
Ja!
YOLO! Woo! Big yikes. Great, now everyone hates me.
Co ja robię? No bo ja nie wycofywaję, Boże! Ludu!
I could do this if I wanted to.
My to zaraz przepierdzielimy.
Ew!
Za chwilę można...
I could do this if I wanted to.
Nie wiem, czy wy w ogóle słyszycie, jak mnie było słychać to przez moje słuchawki, bo one coś się pierdzieliły ostatnio.
Don't look at Don't touch the star! So lame.
Boże, dupa, no ta Roza! Ona im wszystko zrobi.
YOLO! Woo!
Gdzie ona siedzi? Bo siedzi. Bardzo coś się starali, ale coś im nie wyszło. No i dobra. Czemu ja mam osiem tylko? A nie więcej.
C E O of Brawl Stars.
Bo jak tamten zginie, to... Kurde, po naszej. Jest!
Dwa, a trzy do dwóch. Dwa wygrałem na pięć. Dobra, sorry, że tak trochę krzyknąłem. Emocje mnie poniosły. pięćdziesiąt.
Can't believe I have to do this.
A dobra. Biorę, bo będę miał zaraz te... Nie, nie będę miał, dobra. I leci nitka, leci nitka, nitka. Nita atakuje wrogów potężną falą uderzeniową podczas superataku, przywołuje do pomocy ogromnego niedźwiedzia, który walczy u jej boku. Mamy skrzyneczkę i dwa. Nie, to są teraz ulepszenia, będą szły na razie. Tu wiem. Tam będzie, tam jest jakaś nowość, widziałem. Poko! Poko! No i dobra, i pora, czyli widocznie pora na zdobywanie nowych postaci z skrzynek. No na razie w... A nie, dobra, jeszcze dogram do tych trzydziestu, żeby mieć tam ten drugi meczyk. Po prostu sobie to na odcineczku ogarnę.
Can't believe I have to do this.
A w ogóle sorry, że wczoraj filmu nie było. O ile ktoś do tego momentu dotrwał. A jak ktoś wejdzie do końca, niech napisze ra raz, dwa, trzy w komentarzu. Albo e,
YOLO! Woo!
Hiper, ty głupku. O.
No way!
Jak ktoś tak napisze, to będę starał się serduszka przypnąć.
Can't believe I have to do this.
Bo Juniper nie klnij tyle. O. No, to będzie dobre. Juniper nie klnij tyle. Jak wy tak napiszecie, to na serio przypnę serduszko. No czemu ona mi zabrała? Mojego klejnocika mi zabrała! Oddawać! Bo wy zaraz poginiecie.
I'm lagging.
Tacy dobrzy jesteście w tą grę. Mówiłem.
I'm shook.
Hu! Na nich marudziłem, ja sam gorszy jestem. Zostaw to, ja to zbieram, bo ty zaraz zginiesz.
Get away from me! So lame. Boring!
Ona się tam leje.
Get away from me!
Dobra. Ja zaraz będę już kończył ten odcinek, no i...
I low-key want to hate
Mo- może prawdopodobnie będzie już tutaj miejsce z poprzednim odcinkiem, z playlistą i miejsce subskrybujkę. Pa, pa!